Poświęconym współpracy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach z samorządami w ramach programu Czyste Powietrze. Szanowni Państwo, chciałem bardzo serdecznie powitać pana prezesa Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, pana Mateusza Pindla. Witam również bardzo serdecznie panią zastępcę prezesa Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, panią Iwonę Gejdel-Targosz. Witamy również serdecznie pana zastępcę prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pana Roberta Gajdę. Bardzo serdecznie witamy członka Rady Nadzorczej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, pana Romana Kusza. Chciałem również powitać posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Tomasza Głogowskiego oraz posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Łukasza Ściebiorowskiego. Witam również bardzo serdecznie panią dyrektor Biura Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, panią Klaudię Ziaję oraz panią dyrektor Czystego Powietrza Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, panią Marzannę Kapek. Również bardzo serdecznie witam kierowników programu Czyste Powietrze w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, panią Kamilę Sendek oraz panią Michalinę Górkę. Witam również bardzo serdecznie Państwa jako samorządowców oraz zaproszonych gości, którzy przybyliście tutaj na to spotkanie. Pana zastępcy prezesa Narodowego Funduszu, pana Roberta Gajdy, odnośnie operatorstwa w programie Czyste Powietrze. Później będziemy mieli panel dyskusyjny i możliwość zadawania pytań. Później zapraszam serdecznie na krótką przerwę kawową. No i później będzie na koniec już zakończenie i podsumowanie całego spotkania.
I na początku, zanim przejdę do tych tematów dla nas wszystkich ważnych, związanych z programem Czyste Powietrze, tym co było dotychczas, ale też nową odsłoną, w tym miejscu, bo wiem, że jest bardzo dużo włodarzy, wójtów, burmistrzów, prezydentów na sali, ale również pracowników samorządów gminnych. Chciałbym powiedzieć jako prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach jedno, ale bardzo ważne słowo. Dziękuję. Dziękuję za tą naszą wspólną, dotychczasową współpracę, ponieważ, szanowni państwo, współpraca z samorządami na terenie województwa śląskiego układa się naprawdę bardzo dobrze, nie tylko w kontekście programu Czyste Powietrze, ale w ogóle całej współpracy, jeżeli chodzi o Wojewódzki Fundusz, na linii Wojewódzki Fundusz i samorządów.
Nie odkryję żadnej atmosfery, żadnej tutaj kwestii ważnej dotyczącej samorządów, bo to państwo są najbliżej swoich mieszkańców. To wy jesteście instytucjami zaufania publicznego i to w pierwszej kolejności mieszkańcy, czy o pomoc, o doradztwo, o kierunek zwracają się do państwa. I właśnie w tym kontekście, w kontekście nowej odsłony programu priorytetowego Czyste Powietrze, którego autorem jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a my jako szesnaście wojewódzkich funduszy jesteśmy instytucja, instytucjami realizującymi, wdrażającymi. Chcemy z Państwem współpracować, chcemy poinformować o ważnych zmianach w ramach tego programu, ale też Państwa zachęcić i zaprosić do dalszej wspólnej drogi dotyczącej realizacji.
Proszę Państwa, najważniejsze to, co już ogłaszaliśmy, trzydziestego pierwszego marca będzie uruchomiony program Czyste Powietrze po reformie. Oczywiście mówimy o przyjmowaniu wniosków, bo program cały czas działa. Oprócz tego wiemy, że też w czterech województwach, między innymi też w województwie śląskim działa program powodziowy, więc jest to cały czas realizowane. Reforma przede wszystkim ma zabezpieczyć interes beneficjentów, funduszy publicznych, jak również i wykonawców, którzy w tej chwili de-, zdecydowali się na realizację tego programu. Przede wszystkim główne założenia tej reformy to maksymalizacja cen inwestycji, które będą zrobione, odpowiednie przygotowanie poziomów dochodów dla poszczególnych beneficjentów, zminimalizowanie możliwości, maksy-, zminimalizowanie możliwości wykorzystania maksymalnego dofinansowania przy działaniu w tym programie. Oczywiście dla najuboższych pełne dofinansowanie z pomocą operatorów, w tym wypadku ruszamy jako z operatorami gminnymi. W sytuacji, kiedy będziemy mieli białe plamy, czyli tereny, na których by się gminy nie zdecydowały na pełnienie roli operatora, w tym wypadku tą rolę przejmie jako operator zastępczy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Pierwszy nabór dla operatorów gminnych został już uruchomiony siódmego marca, trwa on do dwudziestego pierwszego marca. Po tym okresie będą podpisane porozumienia i umowy z tymi operatorami. Oczywiście nabór jest ciągły. Następny nabór będzie przewidziany do czerwca tego roku. Jeżeli chodzi o źródła finansowania, tak wspominaliśmy, głównym źródłem finansowania obecnie programu będzie Fundusz Modernizacyjny. Jako Narodowy Fundusz wystąpiliśmy i jako rząd polski do Europejskiego Banku Inwestycyjnego o kwotę dziesięciu miliardów złotych. Z tego, co mamy informacje, nie powinno być żadnego problemu z uzyskaniem tej kwoty, więc mamy zapewnienie finansowanie na podpisywanie kolejnych umów. Bo tu też chciałem zaznaczyć, że wszystkie umowy, które do tej pory zostały zawarte i zostały złożone wnioski, na nie finansowanie jest zapewnione.